Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej temu, co siedzi w głowie inwestora. Będziemy czerpać z książki Jasona Zweiga Your Money and Your Brain.
Tak, Zweig świetnie łączy neuronaukę z ekonomią i psychologią. Próbuje pokazać, dlaczego właściwie podejmujemy takie, a nie inne decyzje finansowe.
No właśnie. A nasza misja na dziś to zrozumieć, jak nasza biologia, no wiesz, te wszystkie procesy w mózgu, wpływają na nasz portfel. I czy możemy coś z tym zrobić, lepiej inwestować, po prostu lepiej rozumiejąc siebie?
Oj, na pewno i myślę, że będzie kilka niespodzianek. Bo okazuje się, że no, taka strata finansowa potrafi aktywować w mózgu te same ośrodki, co powiedzmy fizyczne zagrożenie. Jakbyśmy zobaczyli pająka.
Serio? Aż tak?
Tak, a co jeszcze ciekawsze, czasem samo oczekiwanie na zysk jest dla mózgu bardziej ekscytujące, bardziej intensywne niż samo jego otrzymanie.
To stawia wszystko w nowym świetle, prawda? Te codzienne decyzje kupić, sprzedać.
Dokładnie.
No dobrze. To zacznijmy może od podstaw. Czym w ogóle jest ta neuronauka ekonomiczna, neurofinanse?
To jest taka dziedzina, która, jakby to powiedzieć, próbuje patrzeć na nasze zachowania inwestycyjne nie przez pryzmat suchych teorii ekonomicznych, tylko jako wynik działania, no, biologii, mechanizmów w mózgu.
Czyli dostajemy w końcu jakąś instrukcję obsługi do własnej głowy? Przynajmniej jeśli chodzi o pieniądze?
Coś w tym stylu. Zweig nazywa to przebłyskami wglądu w nasze finansowe ja. Co ciekawe, on sam poddawał swój mózg badaniom fMRI, wiesz, kiedy podejmował decyzje inwestycyjne.
I co mu wyszło?
No, sam żartobliwie podsumował, że panuje tam niezły bałagan. I to jest ważne samo to, że wiemy o tych mechanizmach, nie znaczy, że od razu stajemy się na nie odporni. Ale wiesz, zrozumienie to pierwszy krok.
Mhm. A kluczowy wydaje się ten wewnętrzny konflikt, o którym piszę, że mamy te starsze części mózgu, takie bardziej gadzie, emocjonalne,
Które reagują szybko, instynktownie.
a z drugiej strony tę nowszą korę przedczołową, analityczną, taką, co myśli i planuje. I to jest jak cienka warstwa lodu na, nie wiem, gorącym źródle emocji.
Świetna metafora. I ten lód często pęka. Dlatego wiedzieć, co powinno się zrobić, to jedno, a zrobić to, to zupełnie inna historia.
Tak, jak ten przykład Eda z książki, pamiętasz? Dyrektor nieruchomości.
Tak, ten, co trzymał tę akcję ze stratą. Ogromną stratą.
No właśnie. I logika podpowiadała, sprzedaj. Doradca podatkowy mówił, sprzedaj, odpiszesz sobie od podatku. A on? Nic. Nie mógł.
Bo sprzedaż oznaczałaby przyznanie się do błędu, prawda? Poczucie, że jest się, no, głupim. Raz przy zakupie, drugi raz przy sprzedaży. Ten ból emocjonalny był silniejszy niż racjonalne argumenty.
Emocje kompletnie zablokowały logikę.
Żeby to zrozumieć, warto chyba sięgnąć po tę koncepcję dwóch systemów myślenia. Kahneman, prawda? System 1 i system 2.
Tak, dokładnie. System 1, szybki, automatyczny, intuicyjny, emocjonalny. Działa bez wysiłku. A system 2?
Wolniejszy, wymaga skupienia, analizy, świadomego myślenia. To jakby w głowie ciągle toczyła się walka. Szybki, porywczy instynkt kontra powolny, ale rozważny logik.
Weźmy tę zagadkę, która jest w książce. Kij i piłka kosztują razem złotówkę i 10 groszy. Kij jest droższy o piłkę o złotówkę. Ile kosztuje piłka?
No, pierwsza myśl – 10 groszy.
To jest system 1. Tak.
Dokładnie. Szybko, łatwo, ale błędnie. Dopiero jak włączysz system 2, zastanowisz się, policzysz, to wychodzi, że piłka kosztuje 5 groszy, a kij złotówkę i 5 groszy.
Problem w tym, że system 1 działa jakby domyślnie, a system 2 jest trochę leniwy. Trzeba go świadomie uruchomić. I często tego nie robimy. Zwłaszcza jak jest stres, jak na rynku się kotwuje.
Wtedy ten system 1, nasz wewnętrzny autopilot, przejmuje stery. On jest super do prostych rzeczy, no wiesz, jak jedziesz znaną trasą do pracy. Ale finanse to nie jest znana trasa.
Raczej dżungla. A system 1 w dżungli opiera się na skrótach myślowych, emocjach, pierwszych wrażeniach. Jest podatny na błędy, szczególnie w takich złożonych, nieintuicyjnych sytuacjach jak inwestowanie.
A system 2 to ten nasz pilot manualny. Wymaga paliwa skupienia, energii. To on analizuje dane, porównuje opcje, planuje, ale łatwo go przeciążyć.
Stresem, nadmiarem informacji, zmęczeniem. I wtedy co? Wtedy stery znowu przejmuje system 1. Pomyślmy o tym Edzie, ten strach przed stratą, ten ból emocjonalny.
Czyli system 1 na pełnych obrotach.
Paraliżuje jego system 2, jego zdolność do logicznej analizy.
No dobrze, to prowadzi nas do konkretnych pułapek. Mówiłaś o tej antycypacji, że oczekiwanie na zysk jest często silniejsze niż sam zysk. To jest fascynujące.
Tak, badania fMRI to pokazują. Oczekiwanie na nagrodę mocno aktywuje jądro półleżące. To jest taki kawałek mózgu związany z przyjemnością, motywacją, często nazywany ośrodkiem nagrody.
I ta aktywacja jest silniejsza przed niż w trakcie?
Często tak. Zweig opisywał eksperyment, w którym grał na pieniądze i szansa wygrania powiedzmy $5 wywoływała w jego mózgu silniejszą reakcję niż szansa na $1. Nawet silniejszą niż samo wygranie. To trochę jak z dzieckiem przed gwiazdką, nie? Czasem to czekanie na prezenty jest fajniejsze niż same prezenty.
No tak. W inwestowaniu to może być niebezpieczne. Gonimy za gorącymi akcjami, spekulujemy, ciągle kupujemy i sprzedajemy.
Bo sama możliwość szybkiego zysku daje nam taki emocjonalny high, niezależnie od realnych szans. Pamiętasz ten przykład Lori Zink z książki? Wygrała w reality show i potem czuła przymus kupowania losów na loterię, jak była duża kumulacja.
Kierowało nią to, a co jeśli, tak, ten dreszczyk emocji.
Właśnie, Mark Twain też o tym pisał, że fantazja o bogactwie mogą prowadzić do złych decyzji. Gonimy za tym uczuciem antycypacji.
A kolejna pułapka to szukanie wzorców. Wszędzie.
Oj tak, nasze mózgi są do tego zaprogramowane. Ewolucyjnie to miało sens. Dostrzeganie schematów w otoczeniu pomagało przetrwać. Problem w tym, że widzimy wzorce nawet tam, gdzie ich nie ma. Na przykład w losowych zmianach cen akcji.
To ten błąd 3 to już trend, tak? Wystarczą dwie, trzy kropki idące w górę na wykresie i nasz system jeden już krzyczy, będzie dalej rosło.
Dokładnie. A potem przychodzi rozczarowanie. Pamiętamy te przykłady funduszy, które miały kilka świetnych lat, przyciągnęły tłumy inwestorów szukających wzorca, a potem klapa.
Albo te fundusze emerytalne, co zatrudniają zarządzających po 3 dobrych latach, a zwalniają po 3 słabych. Czysta pogoń za krótkoterminowym, często iluzorycznym wzorcem.
Nasza lewa półkula mózgu, ta od interpretacji, od tworzenia historii, jest mistrzem w wynajdywaniu wzorców i wyjaśnień, nawet jeśli są one, no, wiesz, zmyślone. Były badania na pacjentach z rozszczycionym mózgiem.
Tak, czytałem o tym. Lewa półkula uparcie próbowała przewidzieć losowe zdarzenia.
Mhm. Podczas gdy prawa, bardziej pragmatyczna, po prostu wybierała najczęstszą opcję i osiągała lepsze wyniki. Zweig gorzko komentuje, że nasza wyższa inteligencja czasem prowadzi do gorszych decyzji niż u, nie wiem, gołębi czy szczurów.
Bo one nie próbują tak na siłę rozgryźć losowości. Dobra, a co z awersją do strat? To chyba każdy zna. Stracić 1000 zł boli bardziej niż cieszy zyskany 1000 zł.
Zdecydowanie. I neuronauka to potwierdza. Straty finansowe aktywują te same obszary mózgu, co realne zagrożenia. Ciało migdałowate. To taki ewolucyjny alarm.
Tylko że w finansach ten alarm często prowadzi do złych decyzji.
Jakich?
No, najczęstsze to trzymanie przegrywających inwestycji za długo. Wiesz, ta nadzieja, że odbije, ta niechęć, żeby zaklepać stratę na papierze. I odwrotnie, za szybkie sprzedawanie tych zyskownych. Żeby tylko zrealizować zysk, zanim zniknie.
Wróćmy do Eda. To właśnie to, prawda? Awersja do straty i żal trzymały go w tej pułapce.
Tak jest. Do tego dochodzi jeszcze często ślepy zaułek znajomości.
Co to takiego? Czujemy się bezpieczniej z tym, co znamy. Akcje własnej firmy, bo w niej pracujemy, spółki z naszego kraju, bo są nasze.
To ten efekt czystej ekspozycji. Im częściej coś widzimy, tym bardziej to lubimy. Nawet jak obiektywnie to nie jest najlepszy wybór.
Czyli trzymanie akcji firmy, w której pracuję, to podwójne ryzyko. Bo jak firma ma kłopoty, to tracę i pracę, i oszczędności.
Dokładnie tak, bo wydaje nam się, że ją znamy, a to może być złudne.
No dobra, to wszystko razem, ta pogoń za dreszczykiem, antycypacji, te iluzoryczne wzorce, strach przed stratą, fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Nasze inwestycyjne ja to faktycznie, jak mówił Zweig, niezły bałagan.
Działamy pod wpływem impulsów systemu 1, a sukces wymaga raczej chłodnej logiki systemu 2.
Okej, diagnoza jest, powiedzmy sobie szczerze, dość ponura. Wygląda na to, że nasze mózgi są zaprogramowane do popełniania błędów na rynku. Ale czy to znaczy, że jesteśmy bezbronni? Coś możemy z tym zrobić? Zweig cytuje Grahama, że kluczowy jest charakter i trzymanie się zasad.
No właśnie, nie chodzi o to, żeby wyłączyć emocje, bo to niemożliwe. Chodzi o świadomość i o zbudowanie takiego procesu decyzyjnego, który włącza nasz system 2, który nas chroni przed tymi najgorszymi impulsami systemu 1.
I Zweig proponuje tę strategię pomyśl dwa razy. Co to konkretnie znaczy?
Można to sprowadzić do kilku takich kluczowych zasad. Pierwsza. Bądź sceptyczny wobec własnych odczuć i wobec informacji, które dostajesz.
Czyli nie łykać wszystkiego jak młody pelikan, zwłaszcza tych pięknych wykresów od maklera.
Pytać, czy na pewno widzę cały obrazek? Dokładnie. Przeformuluj problem. Zamiast pytać, czy ta akcja da mi zarobić, na co system 1 chętnie odpowie tak, jeśli ostatnio rosła, zadaj trudniejsze pytanie. Pytanie dla systemu 2.
Na przykład.
Na przykład, jakie są argumenty przeciwko tej inwestycji? Albo co mogę stracić? Jakie są realne koszty, opłaty, podatki? Aktywnie szukaj dziury w całym. Wciel się w adwokata diabła dla własnych pomysłów.
Rozumiem. Czyli kwestionować pierwsze wrażenie. Druga zasada mogłaby brzmieć: skup się na procesie, na długim terminie, a nie na tym codziennym szumie.
Tak, pamiętasz tę ślepotę na mianownik, fiksację na dziennych wahaniach. Zamiast tego patrz na całość, na całkowitą wartość portfela i rób to rzadziej. Raz na kwartał wystarczy.
I trzymaj się planu, tak.
Tak, stwórz prosty plan, może jakąś listę kontrolną i trzymaj się jej. Niezależnie od tego, czy na rynku jest euforia, czy panika. Uśrednianie kosztów, czyli systematyczne dopłacanie, to świetny przykład takiego podejścia opartego na procesie. To ogranicza te emocjonalne decyzje. Kupuję, bo rośnie, sprzedaję, bo spada.
I mniej śledzić wiadomości. Mniej gapić się w notowania.
Zdecydowanie. Ciągłe sprawdzanie tylko podkręca emocje systemu 1. To jak dolewanie oliwy do ognia.
Okej, a trzecia zasada, chyba najważniejsza. Poznaj siebie. Zarządzaj emocjami.
Właśnie. Musisz zrozumieć, że twój nastrój, zmęczenie, poziom stresu to wszystko wpływa na to, jak postrzegasz ryzyko i jakie decyzje podejmujesz. Bądź szczególnie ostrożny, gdy rynek szaleje w górę czy w dół. Wtedy system 1 jest na maksa aktywny.
Czyli jak czuję silny strach po krachu albo chciwość podczas hossy, to co?
Zatrzymaj się, weź oddech, idź na spacer, ochłoń, nie podejmuj ważnych decyzji pod wpływem chwili. Dobrym pomysłem jest prowadzenie dziennika inwestycyjnego.
Zapisywać nie tylko co kupiłem, ale i dlaczego. I co wtedy czułem.
Dokładnie. To pomoże ci wyłapać własne, powtarzające się błędy. I zaakceptuj, że nie wiesz wszystkiego. Może fundusze indeksowe to dobre rozwiązanie. I dywersyfikuj. Zawsze dywersyfikuj. To najlepsza ochrona przed nadmierną pewnością siebie i tym, czego nie da się przewidzieć.
Czyli podsumowując, nasze mózgi, choć są niesamowite, nie są idealnie skrojone na miarę współczesnych rynków finansowych. Te ewolucyjne mechanizmy, które ratowały nam skórę na sawannie,
Na giełdzie często nas gubią. Strach, chciwość, szukanie wzorców tam, gdzie ich nie ma, nadmierna pewność siebie, ta niechęć do przyznania się do straty.
Ale to nie jest wyrok. Zrozumienie tych mechanizmów to pierwszy krok do tego, żeby sobie z nimi radzić.
Tak. Jak podkreśla Zweig, ostateczną granicą w inwestowaniu nie jest zrozumienie rynku. To jest zrozumienie siebie. To jest ta wewnętrzna gra, którą musimy wygrać. A te strategie, o których mówiłyśmy, to po prostu narzędzia. Narzędzia, które pomagają nam w tej grze. Angażują nasz refleksyjny system 2, żeby trochę poskromił ten impulsywny system 1.
I tu mnie przychodzi do głowy taka myśl na koniec, może trochę przewrotna. Skoro wiemy, że to oczekiwanie na zysk bywa przyjemniejsze niż sam zysk, a ból straty jest tak dotkliwy, to może warto trochę zmienić fokus.
Co masz na myśli?
Może zamiast tak obsesyjnie skupiać się na samych wynikach, na tym, ile zarobiliśmy czy straciliśmy w ostatnim kwartale, powinniśmy bardziej docenić sam proces inwestowania, trzymanie się planu, naukę na błędach, właśnie to zarządzanie emocjami. Czy prawdziwą wygraną nie jest czasem większy spokój ducha i opanowanie samego siebie, niezależnie od tego, co akurat dzieje się na giełdzie?
To jest bardzo ciekawa perspektywa. Skupienie na procesie, na tym, co możemy kontrolować, czyli na sobie, a nie na wynikach, które są częściowo losowe. Może to jest właśnie klucz do mądrzejszego i spokojniejszego inwestowania.
Coś do przemyślenia. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.